Od drugiego do piątego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku członkowie sieci Dziedzictwo Kulinarne Opolskie uczestniczyli w podróży studyjnej do Niemiec szlakiem Dziedzictwa Kulinarnego Pfalz. Podczas wyjazdu nasi opolscy producenci mieli możliwość podpatrzyć ciekawe rozwiązania w zakresie produkcji i promocji lokalnej żywności u członków biznesowych sieci Dziedzictwa Kulinarnego Pfalz.
Wir sind seit zweitausendfünfzehn, also Ende des Jahres, dabei und haben seitdem in unserem regionalen Netzwerk vierzig Mitglieder und werden noch diese Woche drei weitere unterschreiben.
W sieci Dziedzictwa Kulinarnego regionu Pfalz jesteśmy od końca dwa tysiące piętnastego roku.
Das heißt, wir sind auf sehr gutem Weg, wir wachsen.
Liczymy czterdziestu członków, a w tym tygodniu kolejne trzy nowe firmy będą przystępować do sieci.
Wir haben Zeit gebraucht erst, um das aufzubauen, weil es die Wiedererkennung ja noch nicht gibt und es ja leider schon sehr viele Guides und Führer und so weiter gibt, sodass die Betriebe mit Recht erstmal fragen, ach so, noch ein Guide, warum denn das?
To oznacza, że jesteśmy na dobrej drodze i się rozrastamy. Potrzebowaliśmy czasu, aby dobrze wyjaśnić firmom, jak funkcjonuje sieć, jak stosować logo Dziedzictwo Kulinarne. Dzięki temu mają dobre kontakty z zagranicą, w szczególności takie, na którym im najbardziej zależy, czyli kulinaria.
Also muss man ja gut erklären, viel Erklärungsarbeit machen.
Jako region wina mamy przede wszystkim ich producentów.
Dass wir eben den starken Vorteil darin sehen, dass wir durch dieses Netzwerk gute Kontakte bekommen können zum europäischen Ausland und genau unter dem Thema, was uns ja selbst am Herzen liegt, nämlich die Kulinarik.
W samym regionie Pfalz jest piętnaście tysięcy gospodarstw, które mają swoją sprzedaż wina. Ogólnie jest ich jeszcze więcej, ale nie wszystkie prowadzą sprzedaż bezpośrednią. Z tego względu winnice bardzo chętnie przystępują do sieci. My chcemy zachować równowagę, szukamy innych producentów żywności, na przykład takie gospodarstwo jak dziś, zajmujące się produkcją sera koziego.
Ähm, als Weinregion haben wir natürlich überwiegend Weinproduzenten. Wir haben ja alleine hier in der Pfalz fünfzehnhundert selbstvermarktende Weinbetriebe.
Widzimy również zalety sieciowania, kiedy producent może promować swoje produkty w restauracji.
Insgesamt sind es noch viele mehr.
Otrzymuje wtedy rekomendacje od producenta.
Das heißt, wir haben natürlich, und dann kommt auch dazu, dass Weinbetriebe gewohnt sind, sich zu vermarkten.
Program merytoryczny podróży przygotowali doktor Przemysław Łebzuch, pracownik Biura Województwa Opolskiego w Moguncji i Heike Larsson, koordynator sieci Culinary Heritage Pfalz oraz Anna Bodzioch, koordynator sieci Dziedzictwo Kulinarne Opolskie.
Zwiedzaliśmy obiekty, które należą właśnie do tej regionalnej sieci, która również, tak jak województwo opolskie, należy do Europejskiej Sieci Regionalnego Dziedzictwa. Zamiarem organizacji tego wyjazdu było przede wszystkim poznanie osób, które wkładają serce w to, co robią, z sercem przygotowują produkty i również w ten sposób chcą wypromować nie tylko swoje produkty, które wytwarzają, ale przede wszystkim region, w którym mieszkają. Przez te trzy dni członkowie sieci Dziedzictwo Kulinarne Opolskie mieli możliwość poznania bardzo atrakcyjnych miejsc, skosztowania produktów, które tak naprawdę jeszcze nie pojawiają się u nas na rynku, ale są szczególne dla tego regionu. Dzięki współpracy, która powstała w ramach Europejskiej Sieci Regionalnego Dziedzictwa, nasi opolscy producenci zrzeszeni w sieci Dziedzictwo Kulinarne Opolskie mieli możliwość nawiązania kontaktów z osobami, które są zrzeszone w innym regionie europejskim, który jest Dziedzictwo Kulinarna Palatyna.
I rzeczywiście była to ciekawa i pouczająca podróż na szlaku kulinarnym Dziedzictwo Kulinarne Pfalz. Jej uczestnicy odwiedzili między innymi producenta octu winnego, szparagów, truskawek, serów kozich, restaurację, winnicę i zakład rzeźniczy.
Und tun auch alles selbst verarbeiten.
I około dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesiąt osiem procent wszystkich naszych produktów to są właśnie same przerabiane we własnym zakresie.
Stellen wir alles selbst her.
W Börplatz Traube G m b H odbyła się niezwykła prezentacja połączona z degustacją różnorodnych, bezalkoholowych win.
Und nachdem das sehr gut funktioniert hat und auch geschmacklich sehr überzeugend war, haben wir dann vor zwei Jahren unter anderem das Produkt, was ich jetzt im Glas habe, äh, kreiert.
I przed dwoma laty udało nam się wykreować to, co Państwo macie, macie obecnie w Waszych szklankach, to jest Weinschorle z bezalkoholowego wina.
Das ist die erste Weinschorle aus alkoholfreiem Wein.
Na naszych członkach sieci Dziedzictwo Kulinarne Opolskie dobre wrażenie zrobili niemieccy producenci, którzy wspaniale przygotowali prezentację profilu swoich firm w zakresie produkcji i przetwórstwa żywności.
Nowe pomysły czerpią się właśnie z takich podróży studyjnych. Coś nowego się widzi, gdzie co można by zastosować u nas w restauracji, tak samo jak inni producenci. A co najważniejsze, taka podróż studyjna pozwala nam mm, poznać naszych przedsiębiorców, którzy mało się znamy, a mają naprawdę ciekawe produkty, które chętnie byśmy wykorzystamy w naszej restauracji.
U nich jest troszkę inna mentalność ludzi, że jak on swoje produkty wyprodukuje, on wie, na wie, że na własnym rynku wszystko to sprzeda, bo ludzie po prostu pielęgnują tą tradycję i ludzie nie patrzą, że one są troszkę droższe.
Wyjazd był bardzo ciekawy, ponieważ zwiedziliśmy bardzo wiele winnic. Przeprowadziliśmy również degustację, mogliśmy spróbować wina tutaj z regionu Pfalz, porównać je może też trochę z naszymi winami oraz podzieliliśmy się z winiarzami, po prostu zrobiliśmy taką wymianę, że daliśmy nasze produkty, oni dali nam, gdzieś tam podzielili się swoimi produktami, czy nam pokazali i to jest takie po prostu ciekawe, żeby porównać nasz region województwa opolskiego do regionu tutaj Rheinland-Pfalz.
Podróż dla mnie była wyjątkowa, bardzo interesująca. Była też taka bardzo wszechstronna, bo uważam, że produkcja octów winnych, octów balsamicznych, które żeśmy zwiedzali, kosztowali miejsce wyjątkowe, gdzie niesamowicie mnie zauroczył ten doktor Hoff. Specyfika tego miejsca, ponad stuletnie octy, które wyśmienicie smakują. Jest to taka tradycja, która jest jednostkowo podtrzymywana i uważam, że warto takie rzeczy robić. Co wielkie wrażenie zrobiło to produkcja win bezalkoholowych, bo uważam, że nisza jest na rynku i należy po prostu w tym kierunku tak samo gdzieś podjąć jakieś działania.
Wrażenia, jakie odnosimy tutaj, są super. Zostaliśmy bardzo fajnie przyjęci przez każdego tutaj reprezentanta kulinarnego dziedzictwa. Takie wyjazdy mają sens, bardzo edukujące. Zobaczyliśmy bardzo dużo fajnych produktów, które możemy wdrożyć także do województwa opolskiego. Jeśli chodzi tutaj o kolegów winiarzy, myślę, że bardzo się do, dokształcili. <laughs> Pokazana jest też relacja Klienta z między producentem bardzo bliska, chyba też zbliża do danego producenta.
Uczestnicy mieli okazję, aby poznać się wzajemnie, wymienić się własnymi doświadczeniami, ale przede wszystkim mieli możliwość zobaczenia, dotknięcia dziedzictwa kulinarnego Palatynatu. Mieli możliwość porozmawiania z osobami, które zajmują się takimi samymi dziedzinami, jakie oni mają. Winiarze rozmawiali z winiarzami, cukiernicy mogli zobaczyć, jak wygląda cukiernictwo takie regionalne tutaj w Pfalz. Bardzo dużo niesamowitych wrażeń. Okazja również do porównania tego, w jaki sposób funkcjonują poszczególne branże tutaj w Niemczech, ale również porównania tego, w jaki sposób promować można swoje wyroby, swoje dziedzictwo kulinarne, w jaki sposób tym, co mamy najlepsze w naszym regionie, możemy obdarowywać innych i zachęcać, aby przyjeżdżali do naszego regionu.
Kluczową rolę w wyjeździe odegrały spotkania pomiędzy członkami biznesowymi obu sieci. Takie wyjazdy pozwalają na wymianę wiedzy i doświadczeń w zakresie produkcji i promocji lokalnej żywności. Na to uwagę zwróciła także koordynatorka sieci Pfalz Heike Larsson.
Ganz so weit sind wir hier noch nicht, aber wir haben eine sehr starke Broschüre, die wird sehr gerne genommen.
Myślimy również, żeby pracować nad logo, tak jak się to robi w Polsce, żeby móc je mieć na produktach.
Da müssen wir jetzt nachdrucken.
Nie jesteśmy jeszcze tak zaawansowani.
Und wir sind sehr, sehr stark in den sozialen Medien.
Wyprodukowaliśmy dobry informator, który cieszy się dużym zainteresowaniem, musimy go dodrukować.
Wir bekommen guten Zuspruch und auch dadurch noch weitere Kooperationsmöglichkeiten, weil sich auch andere Vereinigungen oder Netzwerke an uns so ein bisschen anschließen möchten.
Zamieszczamy informacje w mediach społecznościowych, dzięki czemu może rozwinąć się współpraca. Dlatego też inne sieci i wydarzenia chcą z nami współpracować.
Da gibt es sehr interessante Geschichten.
Rozwija się to bardzo dynamicznie. Bardzo się cieszymy, że odwiedził nas region opolski.
Es ist eine sehr gute Dynamik. Es war es eine besondere Freude für uns, dass die Region Opolskie gekommen ist und wir werden wirklich hart dafür arbeiten, dass wir einen Gegenbesuch machen können und freuen uns jetzt schon drauf.
Myślimy również o rewizycie w Polsce. To byłoby bardzo przyjemne poznać wszystkie te firmy. Chciałabym zobaczyć również ten słynny młyn, który ma dziewięćdziesiąt lat. Chciałabym w imieniu Biura Informacji Turystycznej oraz Stowarzyszenia Szlaków Winnych podziękować za Waszą wizytę.
Ja, es war sehr nett, die ähm, Betriebe. Im Namen der Touristinfo Neustadt an der Weinstraße möchte ich Ihnen nochmal ganz herzlich danken für Ihren Besuch.
W podróży studyjnej uczestniczyli przedstawiciele kilkunastu firm Opolszczyzny, gospodarstwa agroturystyczne, winnice, zakłady mięsne, piekarnie, cukiernie oraz restauracje. Na pewno była to pouczająca i ciekawa podróż studyjna, która zaowocuje dalszym rozwojem współpracy i przyczyni się do wzrostu jakości działania członków sieci Dziedzictwo Kulinarne Opolskie. Program zrealizowano we współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Opolskiego.